Cześć, witam Ciebie serdecznie na moim kanale. Dawno nie nagrywałam żadnych azjatyckich ciekawostek. Pora to zmienić. Dzisiejszy temat to chińskie liczby. Także porozmawiamy sobie dzisiaj o liczbie 666 czy o czwórce. Zapraszam do wysłuchania. Zacznijmy z przytupem od czwórki. Czwórka to jest liczba, której Chińczycy, Tajwańczycy nie lubią. Czemu? Bardzo prosty powód, ponieważ wymowa czwórki bardzo kojarzy się z innym słowem. S to czwórka, a s to umierać. Często w hotelach czwarte piętro jest pomijane, nie ma czwartego piętra, jest od razu piąte. Numery telefonu z liczbą 4 też nie cieszą się popularnością, raczej większość unika numeru telefonu z czwórką. Tutaj jest również mnóstwo okazji na otrzymanie lub podarowanie czerwonej koperty z pieniążkami. Wiecie, na śluby, podczas chińskiego Nowego Roku otrzymujemy od pracodawcy czerwone koperty. Dorosłe osoby muszą podarować koperty czerwonym osobom młodszym i starszym. I też czwórka nie jest mile widziana, a w szczególności jak podarujemy czwórkę osobie starszej, to takie troszeczkę życzenie śmierci, także czwórka nie, na czwórkę trzeba uważać. Język chiński, jak każdy inny język, jest żywy. Czwórka nie zawsze miała takie negatywne brzmienie, nie zawsze była tak odbierana negatywnie. Wręcz przeciwnie, czwórka w przeszłości oznaczała cztery kierunki, czyli wschód, południe, wschód, zachód. Oznaczała stabilność. Czwórka w taoizmie kategoryzowała gwiazdy na niebie. Plus mówiło się kiedyś o czwórce w kontekście czterech talentów, jakie osoba wyedukowana powinna znać, czyli pisanie, malowanie, znajomość chińskich szachów czy umiejętność gry na instrumencie
Qin.
Teraz przejdziemy do jak najbardziej pozytywnej liczby, do liczby 9. Liczba 9 oznacza maksymalnie. Oj, dziewiątkę ubóstwiają starsze osoby. Czemu? Ponieważ z kolei dziewiątka brzmi bardzo podobnie do sformułowania bardzo długo. Czyli jeżeli komuś damy 9 w kopercie, czerwonej kopercie na chiński Nowy Rok, osobie starszej, to życzymy jej długiego życia. Jeżeli damy 9 w kopercie dla pary Nowożeńców, to życzymy im długiego, szczęśliwego życia. Cesarzowie chińscy w przeszłości bardzo lubili liczbę 9, ponieważ dziewiątka oznaczała, że mogli oni bardzo długo rządzić. 9 to po chińsku jiu, a bardzo długo to hen jiu. Hen jiu, czyli bardzo długo w znaczeniu lat, bo jeżeli chcemy powiedzieć o długości w znaczeniu o wymiarach, to byśmy powiedzieli hen chang. Dobrze, to teraz przechodzimy do kolejnego już numeru. Liczba 3, czyli san, oznacza równowagę. W przeszłości jedzono na takich specjalnych naczyniach o trzech nóżkach, więc mówiono, że trzeba przynajmniej tych trzech nóżek, żeby utrzymać równowagę. Często w małych świątyniach również są trzy drzwi, prawymi wchodzimy, lewymi wychodzimy. Kochaną liczbą wszystkich tutaj biznesmenów jest liczba 8. 8, czyli ba, bardzo podobnie brzmi do fa, a fa oznacza rozwijać z sukcesem. Mamy również połączenie słów fa, cai, czyli rozwijać z sukcesem fiskalnym. No myślę, że teraz już możemy przejść do liczby 6 i również powiemy sobie troszeczkę o liczbie 666. My doskonale wiemy, co ta cyfra oznacza w naszej kulturze, więc myślę, że nikomu 666 nie trzeba przedstawiać. Także przejdziemy sobie do chińskiego znaczenia tej cyfry. 666, czyli spotęgowana liczba 6. 6 lio oznacza gładkość, przepływ, oznacza, że wszystko idzie pomyślnie. Minimalną taką kwotą w czerwonych kopertach zazwyczaj jest liczba 600. Taką za to bardzo popularną kwotą jest 3600, czyli 60 razy 60, 3600. Lio oznacza 6. Lio oznacza płynny przepływ. Często w grach komputerowych po dobrej rozgrywce Chińczycy sobie piszą 666, co oznacza dobrą grę. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, to nie zapomnij o kciuku w górę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama. Do usłyszenia. Cześć!